Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym środowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dzisiaj będziemy rozważali fragment z Księgi Wyjścia. Gdy Mojżesz pasł owce swego teścia imieniem Jetro, kapłana Madianitów, zaprowadził owce w głąb pustyni i doszedł do góry Bożej Horeb. Wtedy ukazał mu się anioł pański w płomieniu ognia ze środka krzewu. Mojżesz widział, jak krzew płonął ogniem, a nie spłonął od niego. Wtedy Mojżesz powiedział do siebie: podejdę, żeby się przyjrzeć temu niezwykłemu zjawisku. Dlaczego krzew się nie spala? Gdy zaś Pan ujrzał, że podchodzi, by się przyjrzeć, zawołał Bóg do niego ze środka krzewu: Mojżeszu, Mojżeszu! On zaś odpowiedział: Oto jestem. Rzekł mu Bóg: Nie zbliżaj się tu, zdejmij sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Powiedział jeszcze Pan: Jestem Bogiem ojca twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Mojżesz zasłonił twarz, bał się bowiem zwrócić oczy na Boga. Pan mówił: Teraz oto doszło do mnie wołanie Izraelitów, bo też naocznie przekonałem się o cierpieniach, jakie im zadają Egipcjanie. Idź przeto teraz, oto posyłam cię do Faraona i wyprowadź mój lud Izraelitów z Egiptu. A Mojżesz odrzekł Bogu: Kimże jestem, bym miał iść do Faraona i wyprowadzić Izraelitów z Egiptu? A on powiedział: Ja będę z tobą. Znakiem zaś dla ciebie, że ja cię posłałem, będzie to, iż po wyprowadzeniu tego ludu z Egiptu oddacie cześć Bogu na tej górze. Moi drodzy, w fragmencie Słowa Bożego, które dzisiaj rozważamy, słyszymy o powołaniu Mojżesza. Mojżesz był przywódcą Izraelitów podczas prześladowania w Egipcie. Był młodszym z dwóch synów Amrama i Jochebed. Po urodzeniu przez jakiś czas ukrywano go, by uratować przed śmiercią z rąk Egipcjan. Zostawione w koszu nad brzegiem Nilu dziecko znalazła córka faraona, która zaopiekowała się nim i wychowywała jak własnego syna. Jako dorosły mężczyzna Mojżesz zabił Egipcjanina, stając w obronie Hebrajczyka, za co groziła mu śmierć. Zbiegł więc do Madianitów, gdzie poślubił córkę kapłana Madianitów Seforę. Gdy Mojżesz pasł owce swego teścia, w krzaku ognistym ukazał mu się Bóg. Stało się to na pustyni, gdy Mojżesz wykonywał swoje codzienne obowiązki.
Pustynia w Biblii symbolizuje szczególne miejsce spotkania człowieka z Bogiem, miejsce zbawienia. Jest też miejscem opuszczenia, niedostatku i skrajnej nędzy. Miejsce to należy rozumieć jako obraz przedstawiający sytuację, w której człowiek sam już nic nie może zrobić. Natomiast ogień w Piśmie Świętym często wyraża obecność Boga. Jest znakiem Jego opieki oraz niedostępnej świętości Jego chwały podczas wędrówki Izraelitów przez pustynię. To, że Mojżesz zobaczył krzew ognisty, miało go przygotować do rozmowy z Bogiem. Gdyby było to tylko podobieństwo do ognia wywołanego przez ulatnianie się eterycznych olejków krzewu rycynowego, Mojżesz nie widziałby w tym nic nadzwyczajnego, bo znał dobrze florę półwyspu i jej osobliwości. Moi drodzy, charakterystyczne dla rozważanego dzisiaj tekstu jest to, że Mojżeszowi ukazuje się anioł Boży, ale mówi do niego sam Bóg. Mamy tutaj do czynienia ze szczególną formą biblijnego wyrażania przekonania o tym, że człowiek nie może zobaczyć Boga, ale może się z nim spotkać. Podczas spotkania z Bogiem, które opisuje rozważany dzisiaj fragment Księgi Wyjścia, Mojżesz doświadczył objawienia Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba. Otrzymał też od Boga specjalne zadanie, misję do spełnienia. Ma pomóc Bogu w uwolnieniu Izraela z rąk niewoli egipskiej. Początkowo Mojżesz odmawia przyjęcia powołania, mówiąc: kimże jestem, bym miał iść do faraona i wyprowadzić Izraelitów z Egiptu. Jednak Bóg obiecał Mojżeszowi, że z nim będzie. Do nas także, tak jak do Mojżesza, przychodzi Bóg w naszej codzienności, wśród naszych zwykłych spraw i obowiązków, które wykonujemy. Jednak musimy zrobić Mu miejsce, przestrzeń. Musimy umieć się wyciszyć, odejść na pustynię. Naszą pustynią może być chwila samotności, wewnętrzne skupienie albo zatrzymanie myśli i słuchanie, co mówi Bóg do naszego serca. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i życzę Wam, abyście wśród Waszych codziennych obowiązków, wśród szumu codzienności potrafili usłyszeć Boży głos. Do usłyszenia. Szczęść Boże.